Siemanko, z tej strony Dawid. Dzisiaj już będzie pierwszy odcinek, w którym będę składał 60. Ale zanim przejdziemy do składania, to pokażę wam, co zrobiłem tutaj z tym pęknięciem. Pęknięcie, tak jak widzieliście na poprzednim filmie, zostało zalepione i wyszlifowałem je tak do równego. I fajnie to się prezentuje. Nie ma jakichś uskoków. No ale dobra, pokażę wam też jakie części zamówiłem. Zamówiłem broki, tam wziąłem 5 więcej w razie czego. Nakrętki, tutaj mam nakrętkę na wałek rozrządu, nakrętkę na ten wałek pośredni, podkładka łożyska, jakieś podkładki pod korek spustu. Tutaj 4 takie zaczepy. Tutaj jest coś ważnego, jest rurka powrotu, ona mi ciekła i kupiłem taką fajną, ona jest elastyczna, będzie łatwo się przykręcać. Zobaczymy jak długo pochodzi. Tutaj to nic nie ma. Komplet wkładów filtra paliwa. Tutaj mamy filtr oleju, zestaw uszczelek, zestaw przewodów do układu chłodzącego. Wziąłem je, no bo tamte moje były jakieś takie niektóre dosztukowane, więc fajnie będzie założyć taki nowy zestaw. Oczywiście olej 10 litrów. I tutaj mam jeszcze odrzutnik oleju. O i taki bajer sobie kupiłem na komin. Klapeczkę, żeby jak pada deszcz czy coś, to żeby się tam nie nalewało do środka. To tak to się prezentuje. No i co? I dzisiaj będę sobie już czyścił głowicę. Jak sobie poczyszczę te głowice, no to wtedy zamontuję broki w nich. Tutaj przy rozrządzie już zacząłem trochę pędzlować. Trochę poczyściłem. Nie wiem, jak to widać. Poczyściłem już trochę te miejsca. No jeszcze gdzieniegdzie trzeba poprawić, ale już jest lepiej. Poczyszczę też tutaj, gdzie będzie uszczelka pod głowicą, tak żeby to jakoś wyglądało. No i będę składał. Widzimy się za chwilę.
Pokażę Wam teraz, jak myślę, jak powinno się montować broki, bo tak naprawdę to nie wiem, jak się je powinno montować, tylko tak sobie już w pierwszej głowicy zamontowałem. Jeżeli tak tego się nie robi, możecie mnie poprawić. Czyszczę sobie tutaj te gniazda. Jak już gniazdo mamy w miarę oczyszczone, jeszcze nie jest w miarę oczyszczone. Musimy tak oczyścić, żeby brok równo dolegał. Brok. Nie wiem, czy to brok, czy zaślepka. Zaślepka głowicy, żeby dobrze dolegała. Ok, weszło. I teraz tak, ja sobie wziąłem taką śrubę. Tutaj napisy były na tej śrubie, to sobie to zeszlifowałem, pilnikiem starłem. I tak, przykładam sobie tą śrubę w ten sposób i uderzam młotkiem. I brok się powoli wbija. No, jak mamy tak wbity brok, myślę, że to wystarczy. Nie wiem, czy powinno się tam coś jeszcze smarować. Możliwe, że... No nie no, jakiegoś silikonu to raczej wątpię, ale może są jakieś pasty takie uszczelniające czy coś. Ale wydaje mi się, że jak tak zrobiłem to jak teraz, to to będzie szczelne. Broki oczywiście wszystkie wkładam nowe, bo no te gniazda już, te wszystkie broki były pordzewiałe. W środku w tych gniazdach kupę rdzy.
Nie wiem, czy nie pokrzywi się głowica, ale raczej nie. Jeszcze myślałem, że to można jakoś wprasowywać jakimś lewarkiem, no ale pierwszą głowicę zrobiłem tak młotkiem i było wszystko dobrze. Więc kolejne też tak zrobię i podejrzewam, że też będzie dobrze. I teraz tak, mamy jeszcze oczywiście z drugiej strony broki, ale tu mamy brok, który trzeba tak wbić, żeby nie wystawał poza płaszczyznę tej głowicy. W poprzedniej głowicy to położyłem sobie tutaj tym rantem, żeby się oparło to stroną na stole i wbijałem, tylko że dlatego się przeniosłem tutaj na kołek, bo jednak na kołku tak nie podskakuje ta głowica. Czu, czu, czu. No i z tym brokiem od dołu też tak sobie zrobię, to już na stole, nie będę wam tego pokazywać. O, zobaczcie, ile syfu wylatuje jeszcze z tej głowicy. A już trochę czyściłem. Tu już raz sobie te wszystkie gniazda czyściłem. Teraz, gdzie widzę jakiś grubszy brud, to jeszcze go zabieram. Wiadomo, to idealnie nie będzie, bo już swoje lata świetności podejrzewam, że to miało. I wbijamy. Te broki są z bardzo twardego materiału. Znaczy może nie z bardzo twardego, ale z twardego. I nie jest tak prosto je wbijać. Trzeba też uważać na palce. I nie wiem, czy jak zrobi się za duży dołek, czy to nie będzie luzu, ale raczej nie.
Poprzednie bloki, które tu były oryginalnie, one na pewno nie były taką metodą wbijane, chociaż mogę się mylić, może się poprostowały, jak zamarzła ta głowica, ale tamte bloki były w miarę równe, nie były takie półokrągłe, a widzę, że jak ja tak wbijam, robi się takie półkole, bo wiadomo, pierwszy się wbije środek i później coraz bardziej po ściance dolega ta śruba, więc równy nie będzie. No ale co, może tamte są jakoś wprasowywane, więc dlatego tak to wychodzi. Myślę, że to będzie trzymać. Rozpadało się u mnie. Jest ciemno, buro i ponuro. Aż się nie chce robić. No ale wbiłem te broki. Już się tu ubrudziłem. Wbiłem broki i teraz zbieram się chyba za składanie rozrządu. Zaraz poszukam jakichś znaków w internecie, gdzie powinny być oryginalne znaki. No i zbijam te kółka, ale nie ten, zbijam. Wkładam te kółka. Ale nie będę wam pokazywał, bo strasznie mnie ciemno, a jeszcze nie mam tutaj oświetlenia. Jak widzicie, tam taki halogen, który jest przenośny, więc on tak nie oświetli, żeby było to dobrze widać. Więc pokażę wam, jak już będzie złożony rozrząd. Zresztą widzieliście, jak był podczas rozkładania, jak to robiłem przecinakami. Więc pokażę wam efekt końcowy. Mamy kolejny dzień i właśnie skończyłem składać rozrząd. Znaczy jeszcze nie do końca, jakiś tam odrzutnik oleju jeszcze muszę założyć i zakładam pokrywę, oczywiście to jeszcze wyczyścić. Złożyłem nie na tą moją farbę, tylko na oznaczenia fabryczne. A jeszcze z takich ciekawostek, tutaj mamy kółko pośrednie i na nim są trzy oznaczenia. I wiecie, żeby po przekręceniu i kręceniu w jednym kierunku wszystkie oznaczenia, żeby się zbiegły, no tak jak jest teraz ustawiony, to wiecie, ile obrotów wałem trzeba zrobić? Ponad 100, ja policzyłem około 102. Myślałem, że to będzie mniej, bo chciałem sobie sprawdzić po prostu, czy mi się wszystko zgrywa. No i w samochodzie, no to zawsze tam przekręcawałem i nie trzeba aż tak dużo kręcić. A tutaj jednak tych obrotów jest sporo. Co prawda wał z wałkiem rozrządu, z wałkiem tutaj No jakim to jest wał? No wiecie, jaki to jest wał. Zgrywa się wcześniej, ale oznaczenia na kółku tym po środku dopiero po 100 obrotach wałem są w pozycji, której, no tej startowej. Nie wiedziałem o takich rzeczach. Możecie napisać, czy wy wiedzieliście i jak obstawialiście, ile obrotów trzeba zrobić tym wałem. Dobra, ja składam resztę, zakładam pokrywę i myślę, że już będę mógł dojechać przodem. Myślę, no chyba tak. Dobra, widzimy się za chwilę. No już powoli zaczyna to przypominać ciągnik. Przednie koła dokręcone, nie wiem, czy już wam pokazywałem. Dokręciłem kółko na dole i przykręciłem pompę wody. No i teraz póki co na tym sobie etapie chwilę zaczekam, bo jak widzicie, tu do pompy wody nalałem wody. O, widać? Jest woda. I tu w każdym tym kanale też jest woda. Nie chcę tak poruszać za mocno, bo widać, że jest woda. W każdym. Też poruszę. O, widzicie. Dobra, i po to sobie tak nalałem, żeby sprawdzić, czy w tym miejscu, tylko z drugiej strony bloku, nie ma pęknięcia. Zostawię to na jakiś czas. Zobaczę, czy mi będzie ciekło. No ale tak, tu nie będzie takiego właśnie ciśnienia. Nie będzie ciśnienia w układzie, więc ten test może być taki nie do końca dobry. No ale zawsze lepszy taki test niż żaden. Już mi da to jakiś pogląd na sytuację, bo jak teraz zostawię i będzie ten stan się utrzymywać, to super, nic się tam nie dotykam. Jakby było tam jakieś pęknięcie, no to podczas gdy silnik będzie pracować, no to metal się rozszerza, więc powinno ściskać te pęknięcie. Tak sobie myślę, tylko że no ciśnienie w układzie prędzej się wytworzy niż ściśnie się ta szczelina. Ale myślę, że to nie będzie, że nie będzie się do oleju dostawała ta woda. Zostawiam to teraz na parę godzin i zobaczymy za parę godzin, jak to wygląda.